Dzień dobry. Firma Wera od lat uznawana jest za jednego z liderów w produkcji profesjonalnych narzędzi ręcznych. Wkrętaki serii Kraftform wyróżniają się nie tylko wyjątkową ergonomią, lecz także trwałością i właśnie ich będzie dotyczyć dzisiejsza recenzja. Zapraszam. Seria trzysta to klasyczne wkrętaki warsztatowe o zielono-czarnych rękojeściach, będące podstawą oferty firmy Wera. Uchwyt idealnie dopasowuje się do dłoni, minimalizując zmęczenie przy dłuższej pracy. Przeznaczone są do ogólnych zastosowań, od majsterkowania po profesjonalne prace serwisowe. To uniwersalne, niezawodne narzędzia o znakomitym stosunku jakości do ceny. Seria dziewięćset wyróżnia się żółto-czarną rękojeścią oraz wzmocnioną konstrukcją, dzięki czemu nadaje się do uderzeń młotkiem. Wkrętaki te mają stalowy trzpień przechodzący przez całą rękojeść oraz nasadę uderzeniową, co zapobiega niszczeniu uchwytu. Są idealne dla mechaników i monterów pracujących w ciężkich warunkach, tam gdzie liczy się siła i wytrzymałość. Seria wkrętaków ze stali nierdzewnej posiada czarno-białe wykończenie rękojeści. Wykonane są ze stali nierdzewnej, co zapobiega przenoszeniu korozji na śruby i wkręty. To narzędzia stworzone z myślą o branżach wymagających czystości i odporności na rdzę, na przykład w przemyśle spożywczym, medycznym czy chemicznym. Dostępne są także nierdzewne wkrętaki do prac pod napięciem z rękojeścią w kolorze czerwono-białym. Seria sto V D E to czerwono-żółte wkrętaki izolowane z izolacją trzpienia w kolorze czerwonym, przeznaczone do pracy pod napięciem do tysiąca woltów. Podobnie jak w serii trzysta, to uniwersalne, niezawodne narzędzia o znakomitym stosunku jakości do ceny. Seria sto jest podstawowym wyborem elektryków, niezawodne i trwałe. Seria tysiąc V D E to wyższa półka wkrętaków izolowanych, również w czerwono-żółtej kolorystyce, lecz żółtą izolacją trzpienia. Wkrętaki te posiadają dodatkowe testy bezpieczeństwa i lepsze wykonanie izolacji. Są indywidualnie testowane pod napięciem i przeznaczone dla profesjonalistów pracujących w środowisku wysokiego ryzyka, gdzie bezpieczeństwo ma absolutny priorytet. Seria Micro charakteryzuje się czarno-zieloną rękojeścią z precyzyjną obrotową główką. To wkrętaki przeznaczone do prac precyzyjnych, na przykład w elektronice czy zegarmistrzostwie. Ich ergonomia pozwala na precyzyjne sterowanie momentem obrotowym i delikatne manewrowanie śrubkami. Wkrętaki serii E S D mają czarno-żółte rękojeści wykonane z materiałów odprowadzających ładunki elektrostatyczne. Chronią wrażliwe komponenty elektroniczne przed uszkodzeniem. To narzędzia stworzone specjalnie dla elektroników i techników serwisujących komputery, smartfony i delikatną elektronikę. Seria wkrętaków flagowych to małe, precyzyjne wkrętaki w charakterystycznym kształcie flagi w zielono-czarnych barwach, które dzięki bocznemu uchwytowi umożliwiają bardzo dokładną kontrolę nad momentem obrotowym przy pracy z drobnymi elementami. Idealne do precyzyjnej elektroniki, modelarstwa i serwisu urządzeń optycznych. Na koniec seria wkrętaków z uchwytem w kształcie litery T w zielono-czarnych barwach Wera. Stworzone z myślą o pracy wymagającej dużej siły i momentu obrotowego. Ich uchwyt zapewnia świetną kontrolę, stabilność i ergonomię przy dużym nacisku. Zdarzają się także wyjątkowe wersje kolorystyczne, wydawane w ofertach specjalnych, takich jak kalendarze adwentowe, które są unikalne i limitowane. Wszystkie prezentowane dziś wkrętaki marki Wera znajdziecie na stronie sklepu p h u b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.